A teraz uwaga. Kolejna moneta. Jest fant dzisiejszego dnia. Jest tu. To była jakaś trucizna. Fajera mnie wykończyła. Zapociło mnie to Ringo, powiem wam. Dzisiaj droga i lasek. Dzień dobry. Kolejne wykopki. Kolejny ja. Gorąco mi w tym. Powiem wam, że zaraz to chyba powieszę na sobie na pasie, bo jest za gorąco. Już dzisiaj naprawdę jest ciepło. Wróciło lato chyba, nie? No i mamy coś pierwsze, nie przedłużam. Było tutaj. Ale powiem wam, że tak zacząłem palcem tutaj merdać. To nie będzie chyba coś starego. To będzie po prostu chyba 10 groszy. Dobra, tak będzie. Współczesna moneta. Ta. Dobra, nie ma co gadać, lecimy do następnego dołka. No dobra, już tam z tej drogi zszedłem. Jestem w tym lasku, co chciałem być i no piękny sygnał i coś okrągłego. Dobra, to będzie guzik raczej. Tu ma łóżko, ale gdzie ma górę? To chyba nie jest jego góra. No jest. Powiem wam, że ładny guzik. Zaraz go dotrę, poczekajcie. Ale śliczny guzik i był złocony, powiem wam. Był złocony. Super, no na razie fan dnia. No, bo oprócz tego i potu mojego to nic na razie nie ma, powiem wam. Ale nie tracimy nadziei do następnego dołka. Chyba mam pierwszą monetę. Co ja mówię? Drugą. Przecież pierwsze było 10 groszy. No i powiem wam, że nie monetę, bo to jest znowu guzik. Ha, ha, ha. Bardzo wysoko to biło. Zobaczcie, jaki z tyłu. Uszko, 5 dziurek, a tutaj nie wiem, co będzie na tym. Może nic nie będzie, a może coś będzie, to będziecie na zdjęciu. Widzieliście już, no także do następnego dołka. Tu na oko chyba papieros, powiem wam. Elektryczny czy elektroniczny. Tak mi to wygląda. Ale nie jestem pewien, powiem wam. A teraz uwaga. Parowałem. Powiem wam, że nasi tu byli i coś kopali. Ale bardzo dawno temu, bo zardzewiało. <laughs> Kurde. Dobra.
Dobra. Powiem wam, że w tej dziurze głęboko dosyć jest fant dzisiejszego dnia. Jest tu. Patrzcie. Jest klamerka. Starowinka jakaś chyba. Bardzo, powiem wam, stara. Tu chyba dziabłem lekko. No i mamy fant dnia. Tak jak powiedziałem. Kurde, ale że się ten jeszcze ten zachował. Ten bolec tutaj. <laughs> I co, monet tu nie będzie, ale będą jakieś takie fanty ciekawe. Powiem wam, różnorodność już jest. A ze mnie się leje, po prostu jest tak duszno. No ale tutaj tak komarów jest dużo, że nie ściągnę tej kapoty. Ale tu jest komarów. Chyba przez ten strumyk. No i powiem wam, że chyba kolejny współcześniak będzie. Albo i nie, bo to coś za płaskie jest. O, mamy tu słoneczko. I mamy fenola. Albo cesarstwo. Cesarstwo, ale zajechany taki trochę, powiem wam. Bo jest obszczerbiony i zajechany. Jest cesarstwo niemieckie. No i dobra, mamy drugą monetę. Strumyk jakby wysechł. Co dziwne, bo padało dużo. Tu ledwo co leci, zobaczcie. A tym razem no nawet głęboko, powiem wam, było jak na to coś. Chyba to to jest. Czyli jest 80, czekajcie. Jaki 80, co ty? 99 mamy, pozdrawiam. Ptasia obrączka, gołębia, czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja wam pokazuję w tym okienku filmu. Także na razie tak idzie, powiem wam, średnio. Chociaż już coś jest, już coś jest. A jeszcze mam dużo czasu, także lecimy. A oto zabrzmiało żelazo, kolor, druga klamra dzisiaj, zobaczcie. Ale od razu na pasku. <laughs> Jakaś taka żelazna klamerka. Współczesny temat. No i tyle, dobra. No dobra, powiem wam, że jest chyba kolejna moneta, bo wcześniej znowu znalazłem 10 groszy współczesne, ale mówię, nie nagrywam. Nagrywam natomiast takie.
Zdaje się, że mam złoto Weimaru, powiem wam. Zaraz zobaczycie jak... Wy już zresztą widzicie, ja to tylko sobie oczyszczę. No to jak widzicie, to widzicie Adolfa. Dziesiątkę, <laughs> nie złoto Weimaru. <laughs> Złoto Adolfa. Widzicie? No, kurde, fajnie biło ta cynkowa dycha Adolfowa. No ale jest już, powiem wam, dwa. Norma jest z tymi współcześniakami. Także lecę dalej. O właśnie, tu piszczy obrączka ptasia, wzór ten starszy PRL-owski jeszcze. Co prawda trochę zgnieciona. A to nawet chyba powiem wam, że nie... Że DDR ja widzę chyba. Chyba nawet nie Polska. Ta DDR 8, 9, być może. Bez okularów to wiecie jak to jest. No i dobra, lecę dalej. Chwilę się bawiłem tutaj, nie mogłem namierzyć. Patrzcie, to odpadło tutaj, ale tak oczami zobaczyłem, oczami. Tutaj jest krągłość. To będzie kolejny fenol. Nie. To nie fenol.
To jest 10 groszy. 49, panie Antoni. Pozdrawiam gorąco. No, nawet taka monetka wpadła. Pierwszy, można powiedzieć, PRL dzisiaj. No i tyle. No, jeszcze raz pozdrawiam pana Antoniego. Zachęcam was do przyłączenia się do tych pozdrowień i ruszam dalej. Kurczę, zobaczcie, jak ja stoję. <laughs> Kąt nachylenia mam 45 stopni, ale tutaj, o tutaj, wybiło coś, wybiło. Kurde, kluczyk. <laughs> Ja pierdzielę, ja zobaczyłem tą końcówkę. Mówię, moneta. No dobra. Do różnorodności będzie kluczyk. Patrzcie, tu mam piękny sygnał. Piękny. Nie wiem, czy to słychać było. Podgłośnie wam jakby co. Dla tych, co lubią. Ale pytanie, co tu jest? Tam kluczyk był na górze. Zobaczymy. No to chyba, wiecie co? Tych kluczyków to chyba ktoś więcej zgubił. Teraz mamy taki kluczyk. O, kurde. Czekajcie, zaraz sprawdzę, czy więcej ich nie poleciało. Może były w jakimś pęku po prostu. Kurde, są jakieś sygnały, ale to takie gówniane, powiem wam. No i dotarłem w takie miejsce, gdzie jakieś tam rok, 2 lata, 2 lata chyba już minęły. Z tego miejsca, tak powiem wam, delikatnie mówiąc, się wycofałem. Trochę się przestraszyłem, bo wtedy tutaj znalazłem takie, o właśnie takie coś. Butelki z czaszkami, widzicie? To była jakaś trucizna. Jakiś była tam biała taka maź w tym śmietniku, co tu był. I kurde, ja to rękawicami dotykałem. Wywaliłem wtedy te rękawice, zakopałem to. Nie wiem, jakim cudem te butelki, dwie i tam jedna z tyłu, są na wierzchu, bo to wszystko było zakopane w tym miejscu właśnie. I powiem wam, dzisiaj chyba wezmę te butelki. One leżą już tak długo tutaj na powietrzu. Czyste, jak widać, bo tu był papier. Ten papier, jakieś napisy były, ale już go nie ma. Bo wiadomo, w tych deszczach się to wszystko stegowało. O, zobaczcie, coś wylatuje jeszcze. Widać czaszkę, nie wiem, czy to gdzieś tam będzie widać. I napis jest gift.
Gift Vorsicht. Vorsicht. Jeszcze z wykrzyknikiem, czyli jakaś trucizna na pewno. Także myślę, że te butelki wezmę dzisiaj. Umyję w domu dokładnie. Bo powiem wam, że fajne butelki. Bo powiem wam, że butelki bardzo fajne. I po umyciu będą fajną dekoracją na przykład, nie? Wielkie mrówy tu włażą, ale po prostu ogromny. Jezus Maria. A tu mam, powiem wam, miałem, no bo już widzę. Ciekawe, czy to będzie moniak, zobaczcie. Kto się orientuje, widzicie gdzie? Patrzcie, już tam mrówa tu jedna jest. Zaraz po mnie będą łaziły. Będzie moniak chyba. Zaraz sprawdzimy. Tu jest taki lasek dych. Nie tych dych, co tam wcześniej było. Kto oglądał moje filmy. W ogóle wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zobaczycie cudowne rzeczy, powiem wam. Wykopki, wspaniałe przeżycia <laughs> i w ogóle wzniosłe chwile, jak to nazwać, nie wiem nawet już. Właśnie teraz mam taką chwilę. Ale nie wzniosłą, bo to pewnie będzie, powiem wam. Co to będzie? PRL czy Weimar? Nie, no już widzę, że Weimar. 50 weimarska. O, moneta tamtego roku. Ta jakaś przypurchlona. Powiem wam, że zaraz kończę. Jeszcze tak obejdę tutaj, może jakąś jedną da się znaleźć jeszcze monetkę, bo tu naprawdę było takie miejsce tam w dole, że tych dych parę, ze 2-3 lata chodziłem i tak po parę dych tych kopałem. No dobra, mamy kolejną monetę i do następnego dołka. Teraz jeszcze mi powiedzcie, bo tu kiedyś to wbiłem. Nie wiem, mi się zdaje, że to było zaostrzone jednak. Czy to był pal czy szpilka od T34, ale ja się nie znam. Zdaje mi się, że ta szpilka była taka bardziej cieńsza troszeczkę. No jak myślicie, to był pal czy ta szpilka od gąsienicy w czołgu? Tym razem zostawię to tu, bo ja to tu wbiłem ze 2 lata temu i to już widzicie, to już było w tym. Już było w ziemi nawet troszeczkę, można powiedzieć. Fajera mnie wykończyła. Patrzcie, Ringo. Mam Ringo, które mnie wykończyło. <laughs> Zapociło mnie to Ringo, powiem wam. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Dobra, słuchajcie, będzie... Kurde, aż mi w gardle zaschło. Będzie chyba ostatni sygnał dzisiaj. Tu jestem przy takich norach chyba borsuczych, nie wiem jakich. Tam lis mały zagryziony w ogóle, tu kura jakaś, powiem wam. O, takie widoki nieraz są na tych wykopkach, ale dobra, słuchajcie, to będzie ostatnia rzecz, bo po prostu już mam na dzisiaj dobrze pochodzone, także patrzymy, co to jest. Było tutaj. Dobra, jest tutaj. To jest to, powiem wam.
Nie, no to jakaś podkładka chyba. Co to jest? Ja pierdzielę, no nie chciałem taką rzeczą skończyć. No nie chciałem taką rzeczą skończyć, ale zobaczcie, to jakaś taka podkładka, coś dziwnego, takie jakby podkładka, ale tu grubsza, jakby podwójna, nie wiem. No dobra, słuchajcie, było to co było dzisiaj. <laughs> To jest akurat śmieć. Zakopiemy tą dziurkę, dołek czy jak tam. Ja wam tego nie mówiłem, ale ja nie byłem już na wykopkach parę dni. A, parę dni, niektórzy to tam parę miesięcy nie są i dla nich parę dni to jakby często, a dla mnie parę dni przerwy to powiem wam dużo. Tylko że mam tych filmów tyle, że mogę sobie pozwolić, no bo nie ma gdzie chodzić. No powiem wam, wsiadłem w samochód, jadę, mówię, gdzie ja mam dzisiaj stanąć? A może stanę tu, mówię, i idę tak przed siebie, nie? Są to oczywiście wszystko miejsca wielokrotnie przechodzone, tak jak to, na które nie chciałem wracać, a mimo to powiem wam, fajny wypad, bo była i norma, i była ta fajna klamerka na początku, i złocony guzik, i te butelki, które okazało się, że fajne butelki, powiem wam. Zabieram, mam je przy sobie. Gdzieś trzeba tylko umyć, także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że z tego będzie jednak jeden film, bo tego badziewia trochę było. Ja jestem spełniony, ja jestem pochodzony. Pozdrawiam was gorąco i zapraszam do następnego filmu. Czekamy na żniwa, na plażę, czekamy chociaż... Dobra, nieważne. Trzymajcie się. Cześć.